Słuchajcie, moi drodzy, postanowiłem zrobić taki mały unboxing, dlatego że przyszła fajna rzecz, którą zamówiłem kilka dni temu w Simline EU. Nie ukrywam, że trochę pod wpływem Kuby Świderskiego, który na swoim kanale bardzo polecał te pedały, bo to będą właśnie pedały do mojego zestawu. Do tej pory był to Fanatec, ale czucie tych Fanateków jest naprawdę słabe. I zamiast inwestować w Loadcella, postanowiłem w ogóle wymienić te pedały. Właśnie wielkie pudło. I za chwilę zobaczymy, co my w tym pudle mamy. <laughs> Karton Simagic, tym się nie sugerujcie. To mamy rachunek. Pudło w pudle. A właśnie, bo są dwa pudła, bo jest jeszcze baseplate, który jest cholernie ciężki. To nam nie będzie potrzebne. Kot, masz pudło. Wskakuj. No, mój kotek lubi pudełka, więc on sobie tam będzie w tym pudełku teraz. O, tak. A my zobaczymy, co jest w tych pudłach. Tu podejrzewam, że są pedały, a tu jest baseplate. Pomyślałem sobie, że to może być ciekawa opcja, dlatego robię wam właśnie taki unboxing. I cóż my tu mamy? Zobaczmy. Ach. Jak zwykle oczywiście na początku mamy styropianik. Taka gąbeczka, która zabezpiecza na czas transportu urządzenie. I jest baseplate. Wow, wow, wow. Dobra. Kot, masz drugie pudło. <laughs> Słuchajcie, i teraz będzie... Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz ja muszę... To pudło na razie odłożymy. No weźmiemy tego baseplate'a, bo on jest bardzo ciekawy. To jest baseplate, który jest bardzo ciężki. To nie jest jakaś mała blaszka, tylko to jest naprawdę kawał blaszyska. Śrubkę to sobie weźmiemy. O! Tak może zrobimy. Nie wiem, czy to widać. Sprawdzę, bo pierwszy raz coś takiego nagrywam. O!
Tak wygląda ten baseplate. Słuchajcie, popatrzcie. To jest chyba z 5 mm tego blaszyska. To jest naprawdę, to nawet nie jest blacha, to jest po prostu no taki chyba odlew jakiś, bo jest okrutnie ciężki. I teraz co ciekawe, tutaj mamy taką podpórkę pod pięty, którą możemy regulować. Zobaczcie, tutaj jest regulacja tego. Możemy to regulować, zarówno podnosić do góry, możemy to w tej płaszczyźnie przesuwać, ale też możemy pochylać, więc możliwości regulacji są, można powiedzieć, że nieograniczone. No, powiem Wam, że robi robotę, jak to się trzyma w rękach, to naprawdę jest to kawał kloca. Dobra, mamy baseplate. A teraz zobaczmy, co kryje się w drugim pudle. Tu już powinny być pedały. Strasznie nie lubię, jak niektórzy mówią na depki. Sam kiedyś próbowałem coś takiego mówić, ale wkurwia mnie ta poprawność polityczna, że jak gdzieś powiesz pedał, to od razu ci skreślają film i nie możesz tego nigdzie umieścić. Muszę mówić na depki. Ja będę mówił pedał. O kurde, słuchajcie. Tu się zaczyna robić grubo. Wow. Czy wy to widzicie? Kurczę, pióro. No. <laughs> Ręką nie jestem nawet w tej chwili w stanie tego zgiąć. One mają podobno do 200 kg napięcia. To jest akurat pedał hamulca. Tu mamy gaz. Ja zamówiłem wersję z dwoma pedałami. No, gaz chodzi zdecydowanie luźniej. Zamówiłem wersję z dwoma pedałami. Jest jeszcze wersja z trzema pedałami, czyli ze sprzęgłem, ale to jest kolejny wydatek. O ile ten set pedałów kosztuje 1000 chyba 60 plus baseplate 450, no to już nam się robi niezła kwota. Natomiast no jeżeli byśmy dołożyli do tego jeszcze sprzęgła, no to już będzie koło dwójki. Tak czy inaczej, no sprzęgła ja przynajmniej nie używam za często, więc mogę sobie przypisać do jakiegoś przycisku na kierownicy. I cóż my tutaj jeszcze mamy? Słuchajcie, To jest właśnie ciekawa historia, bo to jest taka kostka od Simneta, gdzie wpinamy, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, wpinamy wszystkie nasze pedały. Mamy też zasilanie do haptyki. Zastanawiam się, powiem szczerze, nad haptyką, czyli nad silniczkami, które mogą powodować takie wibracje i wstrząsy podczas jazdy, ale to może nie w tej chwili. Tutaj mamy także, co jest ciekawe, zasilacz. Tutaj mamy do podświetlenia RGB, możemy sobie jakieś podświetlenie RGB jeszcze do tego dać. Kabel USB oczywiście, no i Third Party, czyli coś, co może będzie wykorzystywane w przyszłości. Na razie pod to chyba nie ma nic, ale być może w przyszłości coś będzie. No to dobra, to mamy to. Co tu jeszcze jest w zestawie? No jest jakiś kabelek. Aha, to chyba jest jakieś uziemienie, gdyby było potrzebne. Ja raczej z tego nie będę korzystał. Śrubki i nakrętki, klucze, żeby to można było wszystko później zamontować do riga. Oczywiście poliuretany o różnej twardości, niebieskie, czerwone, bo tutaj mamy założone czarne, czyli podejrzewam te takie najbardziej mocne, a więc będzie można sobie wyregulować wszystko pod swoje potrzeby. Plus kabelek USB jeszcze. Moi drodzy, no to by na razie było wszystko, jeżeli chodzi o taki szybki unboxing, natomiast jak to działa, to przekonamy się dopiero, kiedy to wszystko zamontuję w rigu. Fajna rzecz, kurczę, powiem wam, jestem zajarany jak murzyn blaszką. Dobra, to tyle na razie, trzymajcie się, hej.